Kupując nasze pierwsze mieszkanie, z pewnością staniemy przed dylematem, czy powinno to być mieszkanie z rynku pierwotnego, czy też z rynku wtórnego. Jakie są kryteria? Lokalizacja, czy też widok z okna, czy też ta lokalizacja może być znacznie lepsza, na przykład w centrach miast. Deweloperzy nie budują, bo tak naprawdę nie ma z czego budować, nie ma gdzie budować, więc ta lokalizacja może być lepsza i często też jak widzę nawet już te bloki takie z lat 70., wielką płytę, te odstępy między tymi blokami są naprawdę spore. Natomiast te odstępy między tymi blokami, które są teraz, często jest tak, że po prostu mamy okno w okno, więc tutaj warto zwrócić uwagę. Standard wykończenia i sąsiedzi. Jeżeli kupimy mieszkanie na rynku pierwotnym, no to często słyszałem od znajomych, czy też jakieś zasłyszane opinie, że po pierwsze, zazwyczaj są tam małe dzieci. Jeżeli ktoś, nie wiem, nie przepada, przeszkadza mu hałas, a kupi sobie mieszkanie na rynku pierwotnym, to niech na przykład sprawdzi, kto jest na górze nad nim, bo jeżeli tam będą małe dzieci, no wiadomo, że mogą biegać, mogą hałasować, może to być niezbyt komfortowe, a jeszcze tym bardziej, jeżeli ktoś na przykład ma pracę zdalną. Jeżeli chodzi o z kolei rynek wtórny, no to sąsiedzi mogą być też z drugą stronę. Jeżeli to były jakieś mieszkania komunalne, no to po prostu może tam być lekka patologia. Także różnie, różnie bywa tak naprawdę. Warto to wcześniej sobie posprawdzać. Często też kupując mieszkanie z rynku pierwotnego, no będziemy mieli obowiązkowy garaż, taki dodatkowy, który musimy wykupić. Mimo iż na przykład nie mam samochodu, no to i tak te dodatkowe 30 tysięcy będziemy musieli dać. Natomiast w przypadku mieszkań z rynku wtórnego, no może nie być tego parkingu, więc to może być plus, może być minus, zależy kto czym się porusza. Pamiętajmy też, że kupując mieszkanie z rynku wtórnego zapłacimy PCC 2%, z rynku pierwotnego PCC nie zapłacimy. Fuszerki deweloperów to też się często zdarza raczej na mieszkaniach, takie stare budownictwo, czy też jakaś wielka płyta, no tam, że tak powiem, stan zastany jest jaki jest, wszystko w miarę widać. Raczej nie zdarza się, żeby coś nas jakoś wybitnie zaskoczyło. Natomiast jeżeli bierzemy nowe mieszkanie od dewelopera, to czy od znajomych, czy z jakichś własnych doświadczeń wiem, że różne rzeczy mało przyjemne się zdarzają. Na przykład z własnego doświadczenia to był nieocieplony dach, trzeba było to ocieplać, jakaś sprawa sądowa, to się ciągnęło, było zimno, coś tam wiało. No, są to niefajne sytuacje od znajomych, mieli porobioną źle elektrykę, nie mieli zrobionego dojazdu, za bardzo mieli taką drogę gruntową. No, było dużo problemów z Ogólnie z deweloperem, z wykończeniem, z poprawkami, no jest to wszystko strasznie męczące, zabiera dużo czasu. No cóż, musimy rozważyć, natomiast no, te fuszerki deweloperów to możemy też uniknąć po prostu, jeżeli już widzimy gotowe mieszkanie, no to wygląda to trochę inaczej. Natomiast no, jeżeli kupimy mieszkanie, które dopiero się buduje, no cóż, wtedy różnie może być. Negocjacje na rynku wtórnym to jest też taki ciekawy temat, no bo na rynku wtórnym jednak znegocjować możemy na pewno więcej niż na rynku pierwotnym. Na rynku pierwotnym często deweloper ma jakąś cenę, wie ile może zejść i są to w miarę sztywne granice, a na rynku wtórnym nie ma takich granic, czasem komuś się śpieszy, czasem nie. Można na tym skorzystać. Mamy zdecydowanie większą różnorodność też na rynku wtórnym, bo możemy kupić mieszkanie w ścisłym centrum, możemy gdzieś koło parku, możemy, nie wiem, przy rzece. Natomiast na rynku pierwotnym często no, ten wybór jest mniejszy, no z tego powodu, że po prostu takich mieszkań z rynku pierwotnego jest mniej, czyli po prostu rozbija się tutaj to wszystko o lokalizację. Zwróćmy też uwagę na wygłuszenie, ocieplenie mieszkania. Ten rynek pierwotny często, no, wygłuszenie, mam wrażenie, że ono jest gorsze niż na rynku wtórnym. Ale to może jest taka moja opinia. No, warto sobie to posprawdzać też, żebyśmy potem nie irytowali się przez kilkanaście lat, że ktoś nam hałasuje. Budynki na rynku wtórnym no, często są ocieplone, ale zdarzają się kamienice, które nie są, a to może generować dodatkowe koszta ogrzewania, więc tutaj też warto się zastanowić, a nowe budownictwo, no to tam wszystko jest już ocieplone i są to takie, powiedzmy, energooszczędne budynki. Jeszcze jedna rzecz, na którą zwróciłbym uwagę, to infrastruktura. No jeżeli kupujemy też mieszkanie w centrum, to już wiemy wszystko, co gdzie jest. Są sklepy, jakieś przedszkole, apteka, siłownia, wszystko wiemy. Natomiast no, jeżeli kupimy mieszkanie gdzieś na odludziu, to ta infrastruktura no, może jeszcze nie być zrobiona. To też wiem właśnie z doświadczeń swoich znajomych. Na przykład jak ja już dawno temu przeprowadziłem się na nowe budownictwo, to po kilku latach na przykład dopiero chodnik dobudowali. Wcześniej trzeba było chodzić po jakimś totalnym błocie. Nie było za bardzo szkół, sklepów. No to wszystko z czasem się dobudowało. No natomiast to trochę trwa i może to być też trochę uciążliwe, więc no, na tą infrastrukturę warto zwrócić uwagę, czy na przykład nie tworzą się korki, bo są jeszcze stare ulice, czy nie będzie remont robiony tych ulic, to też oczywiście będzie trwało podczas takiego remontu, no też będzie to z pewnością uciążliwe dla nas, jeżeli będziemy musieli gdzieś dojeżdżać. Mam nadzieję, że dzisiejsze rady były wartościowe. Zapraszam oczywiście na stronę internetową Vademecum Nieruchomości i do zobaczenia.